Dzień doberek, to znowu ja i kolejna reakcja na polską muzykę. Ostatnio słuchaliśmy razem piosenki Pato Inteligencja. Byłam trochę w szoku. I jeśli jeszcze nie widzieliście tej reakcji, link zostawię dla Was w opisie pod tym filmikiem, a my lecimy. Dzisiaj wlatuje Gibbs. Podrzuciliście mi jego pioseneczkę Drive. Nie słyszałam, nie kojarzę, nie wiem, o co chodzi. Lecimy, jestem bardzo zaintrygowana, bo powiedzieliście mi, że to jest co innego, totalnie inny klimat niż Mata. Zaczynamy. Podgłoszę trochę.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan.
O, Bletka.
Beat, dobry bas,
A to jest prawda, że w Polsce się mówi na BMW będziesz miał wydatki? Tak?
autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń.
Podoba mi się początek.
Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Słuchajcie, to jest zajebiste. Mogę to mówić na YouTubie? Puszczę jeszcze raz.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej.
Kto to jest?
What?
Kto jest kto?
What?
Gibbs i Opał. To jest Opał? Czy to jest Gibbs? Kto to? Kto to? Kto?
Być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe. Dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up. Zaczynamy bal, to nowy beat. Ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruje. Dziś tryb samochodowy.
Jak zbierałam co? Co? Że co?
Stary skład budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruje. Dziś
Pamiętam czas, jak zbierałam na H trójkę. Co to jest? To jest samochód? H. Ja nie wiem. Dajcie coś w komentarzach. No chyba chodzi o samochód.
Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę
Zawsze chciałam, wiecie, zaraz troszeczkę cofnę.
dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktan
Ja zawsze chciałam zobaczyć na własne oczy takie show z tymi samochodami, kiedy one się ścigają i robią te wszystkie takie triki i kurcz, o Jezu, ale to fajnie wygląda. Taka adrenalina, wiecie.
nigdy więcej, proszę nigdy więcej. Nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi
Potrzebna mi, nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na
Co on tam trzyma na desce rozdzielczej?
potrzebna mi, nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na nawierzchnię, kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie odbieram, przez szyberdach do nieba. Wypuszczam stary schemat, każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem, przez to w końcu gra nam Bango lub sen. Dawno za sobą mamy shooter, ciągle potrzebna mi.
przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń.
To jest najlepszy kawałek.
Moja przestrzeń, moja przestrzeń.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Słyszycie to takie ci, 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 nie? Ale super. To jest zajebiste. Naprawdę, to jest w skali od 1 do 10 16. 16. Dziękuję serdecznie za podrzucenie tej piosenki. Wydaje mi się, że ona ma taki vibe letni, ciepły, taki wiosenny, nocny. Bardzo mi się spodoba. I teledysk jest w sumie też super taki. Oho. Aż się chce pojeździć, aż się chce pościgać troszeczkę i no przestrzeni się chce, nie? Zajebiste, naprawdę. Bardzo mi się spodobało. Dziękuję, dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, czego słuchamy dalej.